Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paveł, ze mną jest Skie. I dzisiaj, tak, dzisiaj, moi drodzy, jesteśmy w takim pięknym klubie.
Siema, cześć, cześć. No, kłóciłbym się.
Co? Nie, no to jest mój klub, no co ty? O co?
No ja wiem, dlatego mówię, że kłóciłbym się.
Mam wstać?
Nie, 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 nie.
Mam wstać? Ziomek, mam wstać? No.
Nie mogę cię walnąć, o nie.
Zobaczcie, tutaj bardzo fajny klubik jest przecież, moim zdaniem bardzo ładnie wygląda. Ojejku, to są tak zrobione te świecące coś, że nic nie widać, nie?
Nic nie widać.
Kompletnie.
<laughs>
Ale mam Black Madonnę, ona śpiewa tutaj. Także spoko. Dawno nie byliśmy w klubie. Trzeba ten klub zadbać trochę, moi drodzy. Zobaczcie, popularność klubu to jest lipa. Sejf ścienny to jest lipa.
Trzeba wpływy zwiększyć.
Tak jest. Także, moi drodzy, dzisiaj zajmiemy się naszym klubem. Więc zaczniemy może od popularności i od sprzedaży.
O.
Także mam do sprzedania dobra, czyli produkty organiczne, matryce i odlewy oraz wyroby farmaceutyczne. To mam do sprzedania, ale zaczniemy najpierw od promocji klubu. Żeby ktoś tutaj w ogóle był, bo to jest na razie za cicho, po prostu nikogo nie ma w tym klubie. A to była taka fajna impreza, taka fajna rzecz.
Chodzi.
Dobra, puść muzykę reklamującą klub nocny. Tego jeszcze nie było nigdy chyba.
Nie, chyba nie kojarzę.
Dobra.
Nowego.
Czemu ty siedzisz w środku tam jeszcze?
No bo nie zaprosiło mnie do tego, do wyjścia.
Aha. A ty przyjąłeś zaproszenie do wspólnej tej organizacji?
A wysłałeś mi ją w ogóle?
Tak.
Nie. Nie.
Dobra, moi drodzy, kontynuujemy naszą zabawę. Niestety Skie nie przyjął zaproszenia.
Jedziemy.
Nie wiem dlaczego.
Nieprawda, nie pokazało się u mnie.
Nieprawda, nie przyjąłeś.
Nieprawda. Ale będę towarzyszył.
Nieprawda, nie przyjąłeś. Dobra. Dobra, będziesz moim towarzyszem, na szczęście. Także tyle dobrze. Zobaczymy, bo tutaj ogólnie są różni gracze, więc mogą nam przeszkadzać, niestety.
No, sesja jest spora, nie?
Wsiąść do sterowca?
O!
O stary, to będzie dziwna misja. Na bank ktoś będzie chciał nam przeszkodzić.
The Black Madonna sterowiec jest.
Na bank będą chcieli nam przeszkadzać, bo to przez normalnie nikt nie przepuści okazji, żeby walnąć w sterowiec, nie?
No oczywiście, że tak.
No proszę cię, kto przepuści okazję, żeby nie wyrąbać tego, nie? Sterowiec.
Tam bym nie przepuścił okazji.
Masakra. Masakracja.
Czy ja mogę do niego wsiąść? No zobaczymy.
Możesz do niego wsiąść? Chyba możesz.
To nie za bardzo, wiesz?
Nie możesz wsiąść do niego? O rany.
Nie mogę, leć sam.
No dobra, to szybko przelecę sam te obszary reklamowe w takim razie.
To ja biorę helikopter.
Dobra, weź helikopter. Ja mam tutaj jakieś flary, które mogą zmylić rakiety, ale jeżeli ogólnie pamiętam, to są to osoby, które latają na opresorach MK2. Dużo osób lata na MK2 niestety. Więc niestety no w tej sytuacji no nie ma opcji, że to przeżyjemy, nie?
A do tego mamy misję z samymi ruskimi.
No.
Sama cyrylica to lata.
Masakra. Cyrylica normalnie lata to jak nie wiem.
<laughs>
Dobra, zobaczymy, czy się uda.
Właśnie cię goni opresor chyba, wiesz?
Wiem, widziałem, ten osoba próbowała do mnie wejść do środka cały czas, nie wiem po co.
Aha.
Jak to normalny wchodzi do nieznajomego, no. Do auta.
O nie.
Bez sensu.
Lataj tam.
Dobra, zobaczymy, czy mi się uda przynajmniej dolecieć do tego punktu, jakieś tę muzykę puści nad tym molo.
Puść muzykę nad Mollo del Perro.
Mollo del Perro? Gdzie to w ogóle jest Mollo del Perro? Tutaj jesteś, dobra.
Co to za muza śmieszna?
<laughs>
Jakiś gościu próbuje mnie rozwalić.
No to...
Właśnie. Się rozbija. Helikopterem. Dobra, teraz mam lecieć na Rockford Hills. Okej. Co to w ogóle było, stary, nie? Przez chwilę normalnie miałem taką, wiesz, taką muzykę mi się puściła jakaś. O nie, sygnał globalny teraz leci.
O, teraz wszyscy dowiedzą się wszyscy.
Najgorzej. 3, 2, 1, teraz wszyscy się dowiedzą. Już w ogóle jakiś gościu śmigłowcem we mnie wleciał. Myślał, że chciał się rozbić o mnie, nie wiem dlaczego. W ogóle lecę nad miastem, to strasznie duża ilość graczy i strasznie duża ilość graczy z zagranicy, więc może mogą być jacyś cheaterzy. Różnie bywa.
Zobaczymy, czy się uda.
Jeszcze najgorzej teraz muszę w ogóle... O, stary, muszę być tuż nad tym. Ciekawe, czy mogę być wyżej.
Dobra, ja do ciebie tam.
Muszę mniejszy pułap, dobra. Dobra.
Czemu do mnie policja strzela?
O nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie może tak być. Dawaj, szybko, szybko, szybko. Szybko, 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 zanim mnie zestrzelą.
Uciekaj, uciekaj, Paveł!
No, szybciutko, szybciutko, szybciutko. Obszar reklamowy jeszcze, jeszcze.
Tylko sterowiec chyba jest dosyć wolnym, a ten auto chciałem powiedzieć.
No jest mega wolny, jest mega duży i po prostu wszyscy widzą i wszyscy słyszą i w ogóle masakra.
I wszyscy strzelają.
Tak, dokładnie. Dobra. Okej, lecę nad kolejny punkt, ostatni punkt, chociaż tu widzę jakiegoś gracza, mijam. Ciekawe, czy będzie mu przyjść do głowy. A, wezmę wyrzutnię! No.
I sobie postrzelamy do Pawła.
No, nie, słuchaj, naprawdę, to jest bardzo ciężko, bo ten... To jest taka wielka bania po prostu, że to nie ma opcji, nie? Okej. Okej, dobra, tutaj. O Boże, wypuściłem flary przypadkiem. Chciałem puścić muzykę, a wypuściłem flary. Co za badziew. Co ja zrobiłem? Najgorzej. Dobra. Puszczaj muzę, dajesz muzę, dajesz, puszczaj muzę. To ładnie, ładnie. Jeszcze trochę. Jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Już, już, jeszcze, już prawie mamy.
<laughs> Musisz jeszcze kawałeczek został.
Dobra, zrobione. Popularność klubu została zwiększona.
Uuu, pięknie.
Skie. Dobra, wracam w takim razie bezpośrednio do klubu, tym cudownym czymsiem. W międzyczasie wyślę ci zaproszenie.
A ja muszę do Lestera zadzwonić.
Tak tylko
Tak, ja do Lestera dzwonię właśnie.
wysłałem ci zaproszenie. Weź sobie ją przyjmij, żebyś mógł później dołączyć do nas, a nie
Teraz mam, wcześniej nie miałem.
Jasne, jasne.
Oczywiście, że tak.
Akurat takiego.
Zaproś do klubu jeszcze.
No, nie jak do klubu, jak ja lecę sterowcem, stary.
A, no to nie.
<laughs> Zaproś mnie do klubu jeszcze.
No to nie, no to nie, niech tak będzie.
Jasne. Wiesz co, możesz, a może frytki do tego jeszcze, panie, co?
A w sumie przekąsiłbym coś.
Jak ja ci zaraz zaparkuję, stary, ten sterowiec w twojej dupci.
Ten klub gdzie był gdzieś tutaj chyba. W mojej... Co? Nie zmieści się.
Normalnie, chłopie.
Ja mam małą pupeczkę.
Chciałbyś.
Ja mam pupeczkę, pamiętaj.
Ty masz pupsztala.
Pupunie.
Pupsztal.
Pupunie.
Taki duży. Dobra, moi drodzy, w takim razie musimy teraz zrobić jeszcze sprzedaż. Sprzedamy sobie tutaj nieco rzeczy z tego klubu.
Farmaceutyki sprzedamy.
Tak, tam mam farmaceutyczne jakieś rzeczy.
Polopiryna i tak dalej.
Tak, aspiryna, jakieś inne, tak, jasne, oczywiście.
No.
Dobra. Czekaj, gdzie tu wylądować tym badziewiem? Takie duże bydle.
Oj, oj, oj. Kurde, delikatnie ci skasowałem auto, ale chyba się nie pogniewasz.
Stój, zatrzymaj się. Nie, nie, jasne, jasne. Pewnie widzisz Skie, nie?
A gdzie ty? Tam jesteś, dobra.
No nie, wcale mnie nie, naprawdę mnie nie widać. Naprawdę. Jestem niewidoczny jak...
Nie no, już teraz cię widzę. Jezu, jaka kobyła wielka.
No próbuję wylądować tym siurem wielkim tutaj. Okej. Patrz, udało mi się, patrz jak pięknie.
Idealnie.
Cudownie, cud, miód, malina i w ogóle. I wypas.
Hop.
Dobra, uwaga na śmigła, bo tu śmigła z tyłu się kręcą. Gdzie jest auto?
Nie ma.
No co, ty nie dojechałeś?
Lekko się skasowało, wiesz?
Dobra, nie dojechałeś autem, okej.
Znaczy tam stoi na drodze ogólnie.
O Boże, dobra, nieważne.
Ale skasowało się.
Dobra, spokojnie, czekaj, wejdź do swojego klubu nocnego, jasne.
Twojego.
Tak jest, także idziemy teraz zrobić, ogarnąć, w ogóle mogliśmy wejść z drugiej strony, byłoby szybciej może.
No na pewno. Tutaj trzeba przejść przez cały klub znowu nocny.
Tak, dokładnie. Okej, będziemy musieli zwiększyć popularność klubu totalnie. Nie wiem, tam w ogóle teraz trochę zmienili, bo kiedyś na początku jak się robiło, zwiększała się popularność klubu, zaraz po premierze, to ta popularność szybko wzrastała faktycznie.
O.
Teraz wygląda to tak, że dosłownie zwiększa się to o milimetry i trzeba to zrobić wielokrotnie i utrzymywać to.
Aha. Uuu.
Regularnie trzeba robić tę misję z popularnością, inaczej po prostu ta popularność spada łeb na szyję. No.
Czyli teraz trzeba więcej wysiłku do tego.
Tak, teraz trzeba więcej wysiłku, no ale szkoda, szkoda. Myślałem, że to będzie taki łatwiejszy zarobek. Więc teraz pójdziemy sprzedać tego, jak to się nazywa, te wszystkie dobra, które mi się tu zebrały.
Ty w ogóle kiwa głowa, jak idziesz. Dobra. Dobra, dobra.
Dobra, dobra. Okej.
Dodamy, dobra, dobra.
O, widzisz, jeden wzrósł tylko, o jeden do góry. Łącznie 5 trzeba zrobić. Okej.
Okej.
Dobra, pora na sprzedaż dóbr. Więc zaraz pojedziemy takim specjalnym samochodzikiem i sprzedamy te cudowne dobra.
Dobra, dobra.
Wyprowadzić klub możemy za minutę 40 sekund, czyli akurat skończymy magazyn.
O, super.
Czyli sprzedaj wszystkie dobra.
Za 886 tysięcy? Myślę, że to więcej będzie w hajsu.
To malutko.
No niestety, okazuje się, że niestety...
Czyli dla mnie będzie całe 2300 pewnie.
No nie. O, wszyscy opuścili grę, czy co?
O, jestem.
Nie, tam się rozwalają, jakiś gościu rozwala wszystkich.
Jest fura.
Wsiadaj, szybko.
Jestem.
Zanim pójdzie sygnał globalny. Musimy to sprzedać.
Dawaj, jedziemy.
Ty masz działko, ja mam działko. Dobra.
Ty masz działko.
Masakra, jakiś gościu widzi, zobacz, tutaj w ogóle jakiś deathmatch robi tutaj przeciwko komuś. I tam się rozwalają.
Właśnie widzę, że tam wybija wszystkich.
Mam nadzieję, że oni się rozwalają między sobą, a nie, że robią jakąś bójkę na sesji.
No.
Że uda nam się dostarczyć, ten towar.
Deathmatch. O nie. Globalny poszedł.
Poszedł globalny, teraz wszyscy wiedzą, że my jedziemy, że my chcemy
Mamy 6 km aż, kurde.
sprzedać coś. Do punktu dostawy, 6 km, no trochę lipa, nie? To auto nie jest takie specjalnie szybkie.
Tego nie ma dużo, ale jednak warto by było sprzedać to, nie?
Tak, nie ma tego dużo, ale zawsze, zawsze coś, nie? Posiadane dobra 3 sztuki. Okej. A, 3 miejsca trzeba dostarczyć chyba, czy nie wiem teraz.
Teraz zobaczymy, czy będą się... No, trzy różne miejsca.
A, w to samo miejsce, nie, bo to 3 sztuki tylko, więc może niekoniecznie.
No nie wiem.
Jak jest więcej sztuk, to zawsze jest gorzej, bo czasami trzeba po prostu to podzielić, nie? Jakbyś mógł obserwować też mapę.
No ja właśnie patrzę mapkę teraz, wiesz? Na razie ogólnie póki co jest spokój, nikt w naszą stronę nie jedzie.
Dobra, znaczy wiesz, może być tak, że ktoś jest ukryty, wiesz, i po prostu jest ukryty i wtedy nie widać.
A, też może być. Wyskoczy jak ten, jak dzika świnia.
Mhm, dokładnie. Więc może być potencjalny problem.
Na razie póki co nikt się nami nie interesuje.
Dobra, 4 kilometry. Damy radę Skie?
Ja myślę, że nie.
<laughs> Ja też tak myślę. Też myślę, że nie dam rady, chociaż myślałem...
Ja myślę, że jakiś typ się znajdzie, który tam, wiesz, postrzela do nas.
Mhm. Znaczy myślałem, że popularność klubu nie zrobimy, bo będzie pewnie ktoś do nas strzelał, bo wiesz, wielki, wielki, słuchaj, ten...
No, ogromny sterowiec.
Wielki sterowiec, wielki balon po prostu, czerwony prawie, że. Z wielkim...
Ej, no może się udać, tak myślę. Jednak chyba.
To stary, to naprawdę, to po prostu tak zwracało uwagę, że mówię, no nie, nie ma opcji, nie? Ktoś na pewno będzie chciał przywalić. I tam, wiesz, była osoba, która chciała we mnie przywalić po prostu helikopterem.
Ja sam bym postrzelał chętnie.
Jasne, jak taki sterowiec leci, czemu nie?
No oczywiście.
Walnąć.
Taki wielki cel.
Zobaczymy jak buchnie, nie?
No.
Dokładnie. No ale okazuje się, że na szczęście udało się.
Oho, tam jest opresorek.
Super. Przed nami?
No daleko jeszcze przed nami, ale jest.
Okej, ale będziemy go mijali, czy nie?
Tak ja właśnie patrzę na mapę. Nie, on stoi w miejscu nadal chyba. Także spoko na razie.
Nie, bo są opresory, słuchajcie, są osoby na opresorach, które po prostu stwierdziły, że fajnie jest rozwalać wszystko. Więc trzeba uważać, moi drodzy.
Nie, daleko na razie, spoko.
A niestety ja mam tylko takie małe działko.
Masz małe działko, Paveł.
No.
Daleka. To poradzisz.
Takie małe działko mam, ale spoko, może się przyda. Zobaczymy.
Nie, myślę, że damy radę, już niedaleko zostało.
Nie, mam nadzieję, że nie będę musiał strzelać z tego działka. Został kilometr. Najgorzej, jak ktoś będzie czekał, bo czasami jest tak, że ktoś na przykład robi się niewidzialny.
I czeka przy samym punkcie, nie?
I przy samym punkcie czeka, bo słuchajcie, bo te punkty one się powtarzają zawsze. Więc prędzej czy później po prostu i tak traficie w ten sam punkt.
Na mapie nikogo nie widać, więc chyba jest okej.
No nie. Dobra, pojadę trochę tu skrótem. Nie wiem, czy dobrze.
Najwyżej będziemy zastrzelać do wszystkiego, co się rusza.
Tak, będziemy rozwalać wszystko. Do dostawa tu tutaj?
A nie ma punktu zaznaczonego.
Dobra, pierwszy. Faktycznie, pierwsza paczka.
I teraz kolejny punkt. No.
4 kilometry.
Czyli jednak trzy paczki są, kurde.
Masakra, nie? Zrzuciłem pierwszą paczkę, teraz jeszcze kolejne. Masakra. O, coś do nas jedzie. Boty jakieś jadą.
No właśnie widzę, z tyłu są.
Spoko, spoko, spoko. Będzie dobrze, będzie dobrze.
Strzelać do nich? A nie, bo mam szyby kuloodporne, to nie ma sensu wychylać się chyba.
Nie, nie, dobra, na razie nie, nie, na razie nie strzelaj. Ja będę do nich strzelał w razie czego. Najgorsze jest to, że nie możemy się zamienić, że na przykład ty strzelasz z działka, a ja na przykład prowadzę.
Spoko. No, fajnie by było, nie? Gdybym ja mógł też uczestniczyć w tej wyprawie jednak.
No, to byłoby lepiej, że mógłbyś na przykład też walić. Ale okej, dobra, słuchajcie, ogólnie wiecie, lepiej jest na przykład też, kiedy możecie jeździć i strzelać tak naprawdę, bo wtedy jest lepsza koordynacja, nie?
No.
Wiesz, co się dzieje, wiesz, kiedy zakręcisz, nie? I tak dalej. Dobra, dobrze jedziemy tędy?
Dają się do nas. Tak, da się przejechać.
Na przestrzał pojechać?
Próbuj, no.
Tak? Dobra, okej.
Zobaczymy, co wyjdzie. Tylko tam później masz w ogóle wodę dużą, wiesz?
Aha.
Po lewej tam bardziej, także trzeba będzie tak do ulicy dojechać.
Czy na razie tędy?
I na przestrzał dalej, na przestrzał.
Sorry, czekaj, przyzwyczajenia z Forzy, że mogę przejechać.
Tak, że się da przejechać przez wszystko.
Bo w Forzie można przejechać przez taki mur kamienny, ale... Jak widać w GTA nie za bardzo.
Ale nie tutaj.
Dobra,
I na wprost dojdziemy do ulicy.
Dobra, okej. No tak żyjemy temat.
Tylko nie tory, tylko ulica.
<laughs> Patrz, jakie dzikie stanty robimy, dzikie stunty.
Co robi? Pięknie to wyszło.
Pięknie, cudownie. Czy to jest motocyklista? Nie, dzisiaj nie.
Czemu?
Dzisiaj dzisiaj go oszczędzę.
Ej, jak tak? Jak tak można?
Nie, bo miał białą koszulkę, to jest tak biała flaga, wiesz, że podaje się, nie?
Aha, że podaje się od razu.
Tak. Ale jak będzie jechał w czerwonej, takie wiesz, jak byk. Na byka. No to chłopie, to przecież ja go normalnie dwa razy pojadę.
W lewo. Spoko. Zobaczymy zaraz. Ja no znajdę jakiegoś.
Dobra. W ogóle mamy różową siłę, nie wiem, czy zwrócić. O Bozie! Uważaj!
O nie.
Spokojnie, mamy różową siłę, taką krowią trochę.
No. Prawo.
Jasne, jasne, spoko, luzik, czat.
Tak tylko mówię.
Opresor widzę, opresor widzę, opresor widzę.
Ale daleko jeszcze, daleko jeszcze. W lewo.
Daleko, ale już na minimapie go widzę.
No, ale on chyba stoi w miejscu ogólnie, wiesz?
Tak? No to tyle, tyle, tyle dobrze, tyle dobrze.
On się chyba nie rusza za bardzo. No, on stoi w miejscu zupełnie.
To bardzo dobrze. To bardzo dobrze wróży. Okej, tu mamy.
Zatrzymaj się.
Zrzucamy.
Pyk i dalej.
Dobra, kolejny. Dobrze, jedziemy chyba tędy, nie?
Tak, możesz przejechać na przełaj, no.
Kto to widział? Ej, słuchaj, najgorsze jest to, że patrz.
Lepiej robić import-eksport, moi drodzy.
No.
Bo tam zrobisz od razu jakąś konkretną gotówkę.
I lewo.
A tutaj zrobimy 86 tysięcy za stary taką długą trasę, nie?
No jak taksi prawie jedziemy.
No, totalnie.
Cały kontynent.
Cały kontynent, całą mapę musimy przejechać i zarobimy 86 tysięcy. Przynajmniej ja zarobię chyba 86 tysięcy, tak mi się wydaje.
Ja może z piątkę, tak myślę?
Jest ten żółty opresor za nami chyba, co? Zobacz.
Mi się, tak leci za nami, dokładnie.
Za nami leci.
Za nami, prosto za nami. I ten różowy przed nami właśnie jest, no.
I różowy przed nami. Właśnie poleciała rokiet. Czy oni walczą między sobą?
Czyli... Ale chyba ze sobą walczą.
Właśnie nie wiem, właśnie nie wiem. Chyba tak.
Ale żółty jest blisko, coraz bliżej jest.
Wiem, wiem. Widzę różowego. Różowy.
Nad nami są. Do nas walą.
Dobra.
Zawiesiliśmy się, o nie.
Zawiesiłem się, wiem, widzę.
Wal do nich, Paveł!
Właśnie nie wiem, czy on walić. Nie wiem, czy on wali do nas, czy nie.
Nie, do nich, do siebie strzelają.
Nie, o do nich strzela. Dobra, okej, okej, spoko. O rany, ale mi serce wali, ale mi serce wali teraz normalnie.
Uciekamy szybko. Dawaj, dawaj, dawaj.
Ten żółty to strzelił do nas, a na szczęście mamy taki mały pancerzyk.
Ale różowy go wykończył chyba.
Nie, nie, on sam się wykończył, wiesz, bo on był, walnął tak, że walnął obok nas.
Aha. A, rozumiem.
Także jego zmiótł własny podmuch, wiesz?
Hehe.
Wow, masakra, dobra.
O, uwaga, posiłki.
Dobra. Okej, różowego nie widzę, widzę żółty gdzieś tam jest, ale on chyba będzie musiał wezwać sobie opresora.
Ale daleko na razie jeszcze jest. Daleko jeszcze jest.
O! Patrz, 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 jak zmaściłem, patrz, jak zmaściłem, patrz, jak zmaściłem, jedź, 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 jedź.
Troszeczkę tylko, troszeczkę.
Żółty opresor już jest na opresorze. Znaczy, <laughs> przepraszam, gościu na opresorze już jest na tym żółtym. Nie wiem, ile rakiet możemy wytrzymać, to jest najgorsze.
Stać na razie tylko jedną, nie? Ale taką konkretną.
Jedną dostaliśmy, ale taką, wiesz, konkretną, z bliska, nie? Został kilometr. Gdzie on jest? Obserwuj.
Za nami, dogania nas powoli.
Dogania?
No. Jest bezpośrednio za nami.
Stary, nie widzę.
No. Ma się kawałek drogi do nas jeszcze, co prawda, ale jest za nami już.
Czekaj, może zdążę.
Zatrzymał się, zatrzymał się.
Ja też. <laughs> Masakra.
Opuszcza grę.
Opuścił grę, okej.
O, wyszedł z gry. Okej.
Dobra.
No to spoko. To spoko. Hola.
Okej. Co? Chronić wspólniczkę nabywcy?
Como esta?
Dawaj, szybko!
To?
O Boże, wszyscy opuścili grę, nawet Skie opuścił grę. No bez jaj.
Nie, jestem w grze niby.
O rany, ja to mam chronić jakąś wspólniczkę teraz, a ty opuściłeś grę, no Skie, w najgorszym momencie.
Ja widzę tylko twoją postać, ale tyle w temacie.
Wiem, wiem, widzę, widzę. Bo jestem sam na sesji już teraz, wiesz?
Aha. To jest prywatna sesja, dobra.
Po prostu coś... Tak, prywatna sesja mi się zrobiła. I właśnie walczę z jakimś tłumem ludzi. Tak zaraz do ciebie dołączę.
Strzelaj do nich.
Muszę ich rozwalić.
Dobra, spoko.
Pozwól, że ich rozwalę tylko. Masakra, nie wiem, co się stało. Dlaczego znowu nas wywaliło? Ochroń wspólniczkę. Dobra, wszyscy padli? Proszę panią.
No nie, dupcia.
Załatwiłeś wszystkich?
Nie, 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 jeszcze to nie koniec. Okej. Gdzie oni są?
Gdzie ta pani idzie?
Gdzie oni są? Jeszcze dwóch. Przeładowuję! Dobra, padnij. Dobra. Okej. Opuść teren. Jasne, spoko. Opuszczam. Czekaj, muszę wrzucić tego. Pozamykane auta są. Jak mam opuścić teren?
Nie, uciekam. Policja mnie goni.
Stary, czas mi ucieka, mam opuścić teren i nie mogę wsiąść do auta swojego chyba.
O nie.
Ale czad, ale czad. Dobra, biegnę na piechotę. Zaraz mi coś potrąci. Co za czad normalnie. Dobra, najważniejsze, że udało nam się to zrobić. Całe szczęście.
Pięknie. Już obroniłeś panią.
Obroniłem panią elegancko. Udało się. Czekaj. Dalej opuść teren? No super, dawaj mi auto, stój! Daj mi auto. Bo inaczej nie opuszczę terenu, stary. Po prostu, a zostało 9 minut tylko.
Dawaj, nie poddawaj się.
Dobra, jest, okej. Dola dla Toniego 8600, dla mnie 87 400.
Pięknie.
Skins nie dostał, bo wyszedł z gry. <laughs> Masakra.
Nie wyszedłem, samo mnie wyrzuciło.
Wiem, właśnie nie wiem, dlaczego tak czasami się zdarza. Okej, dobra, to co? Ogólnie myślę, że skończył się czas antenowy, także chyba tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek.
To mnie. Tak.
Dzięki za uwagę, trzymajcie się, hejos.
Na razie się ma, cześć.
Popularność klubu wzrosła, hajs się zgadza i to jest najważniejsze.
Najważniejsze.
Także na koniec odcinka jeszcze dalej.